Dzisiaj nagrywamy Brawl Stars z...
Szybek mini!
Ja jestem Przygotek oczywiście i najpierw sobie zagramy walka z bossem. Mm, no i ze mną będzie, z nami będzie jakiś gostek.
Tak.
Mm, no i musimy po prostu rozwalić tego bossa, bo... Bo...
Uuu, lala.
No bo wtedy wygramy. No i mam nadzieję, że wygramy.
Dobry gościu, ale dobra.
Dobra, dobrze się Mini.
Utrzymamy go w miejscu, to dostanie dwa tysiące.
Mini jest bardzo dobrym zawodnikiem, jest trochę słabszy.
Bum. Walnij. Ła. Trzymaj go w miejscu, bo dostanie dwa tysiące po mną.
Dobrze. Ja chyba zaraz zginę.
Nie, spokojnie, ja go uratuję.
<clears throat> Dobra. O, ten...
Dawaj, dawaj.
Ojej.
Ja to się skończy. Uciekaj, uciekaj. Patrz, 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 patrz.
Dobra, zaczęły się te małe boty.
Trochę H P.
Mm, to się trochę ukryję.
Zabity. Ja żyję?
Widzowie, ja zginąłem i tylko Szymimi nie żyje. I jak on przeżyje, to jest szansa, że jeszcze wygramy, ale jak niestety zginie przez tego, tego małego bota, to przegramy. Chyba że chyba jeszcze żyje ten typek. Nie jestem pewny, ale... Dobra, ale już nieważne, bo ja już żyję.
Nie.
Dobra. Goni się.
Spokojnie.
Lecimy na bossa. No i oczywiście widzowie, polajkujcie ten film i zasubskrybujcie, bardzo was o to proszę, bo to mi bardzo pomoże.
Jest, żyje tu. Żyje. Dobra, szybko, szybko wbijamy się na niego.
Chciałbym bardzo wbić tysiąc subskrypcji. I oczywiście piszcie w komentarzach, yy, czy wam się to podoba i piszcie, jakie gry mam jeszcze nagrywać, bo po prostu chciałem nagrywać o Brawl Starsa, a mogę też nagrywać inne gry, na przykład Roblox, nie wiem. Piszcie w komentarzach, ja to będę nagrywał z Mini.
Uciekaj, już! czterdzieści H P.
Dobra.
O Jezu.
Ratowałem się Mini.
Dobrze.
Ja zaraz ja zginę chyba, nie jestem pewny. Ojej. Dobra, ja zginę. Nie, dobra, żyję, żyję. Ym, no i napiszcie moją jakby do, jakby jak od skali jeden do dziesięciu, jaki jestem dobry w Brawl Starsie. Ja mam ten taki i pięć na dziesięć, bo ja nie jestem taki bardzo dobry. To mi jest lepszy ode mnie. Ojej, zaraz ginę.
Ginę, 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 ginę. Dobra, ja ci niego.
Ojej.
Ała!
Ja uciekam, widzowie.
Jezu, Jezu.
Zaraz zginę.
Bić go, bić go, bić go, bić go.
I zginąłem, widzowie.
Dobra, został tylko ten typek. Mam nadzieję, że przeżyje, bo jak nie, to po prostu przegramy, bo Szymon też zginął, więc jest bardzo źle. I są fioletowe boty, to najgorzej. Dobra, ja się już się odradzam i zabijam od razu ich.
Za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dobra, koniec tej rundy. O Jezu. Na blisko to ja się mogę bić.
No.
Chłopczyki. No i po trochę.
Dobra, podjechałem go, ale chyba zaraz zginę.
Dobra, pyk. Leży.
Dobrze, Szymon.
Wow, oj, oj. Uciekaj, uciekaj.
Uważaj. O nie, jest źle. Mamy mało H P razem.
Ła!
O dobra, odrodził się idealnie on.
Mm, zginęłem. Ale zginęłem ja.
Ten typeczek. Dobra. Kurde, wkurzają mnie te bociki. Yy.
Uważaj, strzela.
No, uważam, uważam.
Okej. Bo ja się odradzam i jak oni podejdą. Go.
Widzowie, zostało mi tylko dwadzieścia trzy H P.
Uciekam, uciekam, uciekam.
A ja prawie zaraz zginę chyba.
Stary, ja mam dwa tysiące H P.
Ja mam sześć tysięcy dwieście sześćdziesiąt.
Dobra.
Ojej. Dobra, robię tak.
Dobra, nie żyje.
Poświęcam się.
Drugi, drugi też. Biego od tyłu.
Dobrze. Dzięki za uratowanie.
O Jezu, ała. Jezu, nie ten bot mały.
O nie.
Ja nie lubię tych botów.
Też nie lubię. O nie, to zginął nasz.
No i kolejny raz zginął. Dobra, koniec z tym botem. Jezu, jak on jest szybki. Jak on szybko bije. O Jezu.
Dobra, zaraz zginę chyba. Yy, dobra. To jest dobrze. Zginąłeś?
Nie.
A dobra. To jest dobrze. A odrodził się tamten?
Mhm.
Dobra, to jesteśmy, jesteśmy wszyscy.
Biego, biego, biego.
To sobie taką emotkę tam.
Dobra, zginął.
Yy, wiadomości zaraz.
Dawaj, masz sześć H P.
Widzowie. Zostawiajcie subskrypcje i lajki.
Oni mają czerwonych. Oni są najgorsi.
O nie. Czerwoni są najgorsi widzowie. Więc...
Za chwilę się odradzam. Spokojnie. Trzy, dwa, jeden. O nie, to miało.
Zginąłem, widzowie. Szymon, nie uciekaj!
Jezu, nie.
Nie, nie. Szymon, co? Szymon, co ty robisz?
Nie, nie, odbija się. Nie, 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 nie. Jezu, jednego.
Dobra, odrodził się, to dobrze jest.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Zabijecie go, trzy H P ma.
Dobra, koniec gry, chłopczyku.
Dobrze, Szymon.
Oj, oj, oj.
No i wygraliśmy oczywiście. To teraz sobie zagramy pary, widzowie. Yy, zagramy sobie pary.
O.
No i gramy. Dobra, już nam doszło. Dobra, jest Edgar, on jest nawet dobry.
Ulala.
O, od razu najlepiej. Trzy skrzynki. Tak. To ty tu się nie rozwalaj, ja tu pójdę do skrzynki, żeby nie mieli więcej.
Dobra, mamy trzy.
Mamy już cztery power cube.
Już cztery.
Rozwalamy kolejną skrzyneczkę. Tutaj jeszcze kolejna.
Nie wiem, chłopowy, bo ja tu jestem godny.
Dobra, tu mamy El Primo. Czekajcie na niego i pum, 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 pum.
Jezu, nie.
Dobra, mamy osiem power cube'ów, widzowie.
Nie. Zabił mnie. Ajajaj.
Dobra, jest dobrze, no w sumie tak średnio jest, bo cztery jeszcze. A nie, już trzy, to jest lepiej. Wielkie starcie, ojej. Dobra.
A ja jestem bez... Czekaj.
Lecimy.
Uważaj, bo on tam jest kolejny.
Dobra.
Serio?
You know.
Dobra, leżymy.
Mamy dziesięć power cube'ów, ja mam dziesięć. Oj, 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 oj. On ma czternaście power cube'ów przynajmniej.
Biję go, biję go.
Ajajaj, widzowie, no. Przegraliśmy tym razem, ale drugie miejsce to dobrze.
Ale drugi
siedem pucharków zdobywamy.
zawsze to coś.
No i teraz może na końcówkę zagramy sobie może w gorące, gorącą strefę. Mam nadzieję, że wygramy.
No.
To po prostu, że przejmujemy taką, takie kółeczko tu na środku. Jak przejmiemy do stu procent, to po prostu wygrywamy. Mm. To lecimy.
Jak będą blisko, to ja ich... Czekaj, czekaj. Muszą być na środku. Dobrze jest. Jak tylko wejdą tu, to ich na papilę. Jeden.
Pomóżcie, pomóżcie.
Drugi.
Dobra, widzowie, zginąłem. Widzowie, niestety przegrywamy.
Mm.
I to dużo.
Dobra, stary, ty masz ulta, ja mam ulta.
Ojej, dobrzy są widzowie.
Dobra, jeden nie żyje.
Tylko nie śmiejcie się z nas, jesteśmy tacy.
Dobra, drugi nie żyje. Kolejny nie żyje. Dobra, dawaj, dawaj. Podbijamy tą.
Dobra, jest dobrze, mam... Na razie my przejmujemy, więc jest git.
Dobrze.
Zaraz będzie remis.
Jest lepiej niż potem.
Jest lepiej. To dużo.
Dobra, leży. O Jezu, nie. Dawaj, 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 dawaj.
Ale ja zginąłem, widzowie. Chyba to...
Nie, nie, przyjmują.
Ajajaj, no niestety chyba to wygrają.
Nie, przyjmuję.
A niestety widzowie, no przegraliśmy to.
Koniec rundy.
Hmm, nie śmiejcie się z nas. No i to była chyba ostatnia runda, więc siemanko widzowie, znaczy do widzenia widzowie.
Więc
No i piszcie w komentarzach, jakie gry, jakie challenge i my to postaramy się nagrać i do zobaczenia. Pa!